Deser prosty i szybki z ciasta francuskiego. Połóż ciasto francuskie na wytłoczce na jajka. Zrób wgłębienia za pomocą jajka. Umieść mrożone owoce leśne na patelni. Dodaj cukier. Dobrze wymieszaj. Wlej świeżo wyciśnięty sok z cytryny. Gotuj na wolnym ogniu przez siedem minut. Dodaj skrobię rozpuszczoną w wodzie. Schłodź dżem w misce przez trzydzieści minut. Zblenduj dżem blenderem. Umieść dżem we wgłębieniach w cieście. Umyj dwa jabłka w misce z wodą. Wytnij gniazda nasienne z jabłek. Obierz ze skórki. Pokrój jabłka w drobną kostkę. Umieść na dżemie. Wymieszaj jajko trzepaczką. Posmaruj ciasto roztrzepanym jajkiem. Przykryj innym arkuszem ciasta. Dociśnij wałkiem. Odwróć placek na blachę do pieczenia. Odetnij nadmiar ciasta. Posmaruj roztrzepanym jajkiem. Piecz przez trzydzieści minut. Wsyp kawę rozpuszczalną do szklanki. Dodaj cukier, ciepła woda. Miksuj, aż powstanie piana. Dodaj kostki lodu. Podgrzej mleko w kuchence mikrofalowej. Miksuj mleko, aż powstanie piana. Wlej do szklanki. Łatwiejszego w przygotowaniu placka niż ten nie ma. Dla dodatkowego smaku posyp placek cukrem pudrem.